W dwudziestej pierwszej kolejce Betclic trzeciej Ligi Wda Świecie podejmowała drugi zespół ekstraklasowego Lecha Poznań. Najciekawsza sytuacja z pierwszej połowy meczu to druga żółta kartka dla zawodnika Kolejorza Patryka Preisnara. Arbiter pokazał mu ją w czterdziestej pierwszej minucie. Druga część meczu idealnie mogła rozpocząć się dla zawodników Świeckiej Wdy. Odbiór na wysokości pola karnego. Oskar Kubiak zagrywa do środka, ale świetnej sytuacji nie wykorzystuje Oskar Januszewski. Jednak co się odwlecze, to nie uciecze. Wda Świecie odbiera piłkę, zagranie z lewej strony do wybiegającego za linię obrony Michała Kality, który zachowuje zimną krew i w sytuacji sam na sam z Adrianem Lisem trafia do siatki. Była to pięćdziesiąta ósma minuta tego spotkania. Lech próbował szybko odpowiedzieć, rzut wolny z okolicy dwudziestego piątego metra, uderzenie, ale radzi sobie z nim Łukasz Zapała, który pewnie łapie piłkę. Młodzi Lechici jednak w pewnym momencie dopięli swego, konkretnie w siedemdziesiątej minucie odbiór na połowie rywala, zagranie do środka i Igor Kornobis trafia do siatki, doprowadzając do wyrównania i tym samym ustalając wynik tego spotkania. Obie drużyny miały jeszcze szansę do zdobycia bramki dającej zwycięstwo. Tutaj akcja Wdy, wrzut z autu, piłka odbita przed pole karne, jednak niecelne uderzenie posyła Kacper Bogusiewicz. Z kolei po chwili akcja Kolejorza, mocno kuriozalne, chaotyczne zachowanie w polu karnym Świeckiej Wdy, ale ostatecznie piłka do siatki nie wpada. Więcej goli już w Świeciu nie zobaczyliśmy. Wda Świecie remisuje z Lechem dwa Poznań jeden do jednego.